O, już pora wstawać. Która to godzina? A, kto to? O matko!
Halo!
O matko, kto to? Jejo!
Halo!
Ale gdzie ja? W kiblu jestem? Nie, ja idę, muszę otworzyć drzwi.
Nie! Halo!
O matko, kto to? Jezu! Ojej!
Halo, Grażyna!
Jezu, ależ mnie przestraszył, matko!
A, cześć! Cześć, cześć, cześć! Siemanko, siemanko!
Ja stałam przed chwilą, ja nie wiedziałam, co się dzieje.
Co tam słychać u ciebie?
Nic ciekawego, wiesz.
Coś mówiła, że mogę wpaść do ciebie na herbatkę od rana, a jest godzina już 10, a słoneczko wyszło.
No dobra. Jaka 10:00? Chodź.
No słoneczko wyszło, o 10 późno wychodzi to słoneczko w Web City coś.
No właśnie.
No dobra, to weź, jakbyś mogła zrobić herbatkę, ja sobie usiądę, odpalę sobie tu telewizorka.
No.
Ej, nie mów, że leci ten najlepszy program na świecie. Kotełek, Motełek zrobił kubkową tęczę.
<laughs> Okej.
Tak?
Tak, to właśnie tak.
To jest to. Ja cię nigdy nie wiem, co tu się stanie. Czy on zrobi kubkową tęczę, czy nie wiem.
Dobra, masz.
Czy go w kosmosa gdzieś wyślę.
Proszę cię bardzo, picie. Ej, ty.
Gdzie masz to picie?
No, dla ciebie.
Ej, kogo ty zaprosiłaś? Króliczka jakiegoś?
<laughs> Dla ciebie właśnie to.
Ej, ja nie chcę tyle dziewczyn tutaj, ja jedną chcę tutaj. Daj mi łyka, ty. Daj mi ten kubek.
No masz.
Ej, no przyszła następna.
No bo ty je wprowadzasz tu.
Czemu wszyscy na mnie tutaj lecą? Przecież ja jestem w gości przyszłem.
No przecież to ty wprowadzałeś, nagrywacie. O,
Ty nagrywacie?
no proszę, o, zgadła, zgadła.
Nagrywasz coś? Z Nikolą? No nie. Czekaj. Ty? Tak, nagrywamy. Odpisałem jej. Ale jaja, ty.
Dobra. No ale tyle ich wprowadziłeś, ja nie wiem, co ty robisz, człowiek.
Ja nie wiem, myślę, że to twoje koleżanki przyszły do ciebie.
Tutaj ja nie mam koleżanek.
Ej, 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 ej! Ten króliczek mi oczko puścił? Halo? No? A już mi dasz?
Ej, hej, Moni, cześć! <laughs> Ale jaja!
<laughs> Ale się cieszy!
No, pozdrawiam cię serdecznie, bardzo.
Czy pozdro? No to pozdrów! Kitty Bella Tube! Kitty Bella Tube. Ej, dobra!
Fajnie, że wpadłaś. Dobra.
Ja byłem tutaj honorowym gościem. Miałeś, daj mi tą herbatkę.
<laughs> No proszę, no trzymam ten kubek, proszę.
No. No to daj mi ją.
A jak ja mam ci to podać?
Ja cię nie wierzę.
<laughs>
Ja cię nie wierzę. Dobra, w każdym bądź razie idziemy na plac zabaw. Mam dla ciebie pewną propozycję.
Dobra, dobra, to ja wypiję to picie.
Nie wiem, czy w to wchodzisz.
Ej, a możesz sobie wziąć picie?
No to se sam wezmę, idę se wziąć, poczekaj.
Dobra. Tam mam kuchnię, halo. Tam.
Ty, weź sobie tutaj ogarnij to mieszkanko, już pusto tutaj masz.
<laughs> Ej, mam kasy w ogóle.
Nie masz, ile masz kasiury?
Nie mam.
Jak 1500 masz?
<laughs> Nie mam kasy.
Coś tam se kupisz za to, ty. Powiedzcie, żeby se Monika im kupiła coś tam za to.
Dobra.
Dobra, ty. Mogę?
Nie mam.
No powiedz tu, że możesz, możesz. No jestem u siebie, tak, tak.
Tak.
No.
O lody co? Dobrze, bierzcie, bierzcie, częstujcie się.
No. Dobra, możemy.
Dobra.
<laughs> Tu się imprezka u ciebie zrobiła w ogóle, ty.
<laughs> Dobra.
Ta tu pozuje nadal. Co tu? Dobra, ale słuchaj, wyłącz telewizor.
Akceptuję.
Ja se łyknę tutaj jeszcze tego napoiku magicznego.
No. No dobra, no to jak imprezka, no to szalejmy, no.
Nie imprezka, bo się umawialiśmy.
Zobacz, wszyscy szaleją.
Chodź, idziemy. Chodź. Chodź. Chodź, idziemy.
No dobra.
Dobra, idziemy.
Nie będę wiecznie czekał za tobą. I weź sobie kup jakiś dzwonek, bo już mnie ręka boli od tego pukania.
No. <laughs>
Chodź na plac zabaw.
Ej, czekaj, bo mi się tutaj...
Trzeba, bo zawsze zapominam, gdzie jest ten plac zabaw.
Dobra.
Tam. Tam.
No to...
I dobra, 3, 4, gdzie jesteś?
No tu.
Kto pierwszy, to lepszy. Ej, u mnie ja jestem pierwszy, ej!
<laughs> Ty jaki
Ja i to daleko pierwszy jestem.
Ja jestem pierwszy.
Ja cię, ty...
Pa, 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 pa.
Ty zobacz, na prawo UFO leci.
Jakie UFO?
No tam, żartowałem.
Ale ty jesteś. Dobra.
Dobra, chodź, teraz wytłumaczę zasady naszej gry. Tu jest jakaś ławeczka?
No.
Chodź, usiądź sobie.
No.
Siadaj.
Dobra.
Dobra. I słuchaj, zasady są gry takie, że ja mówię do ciebie... Wiesz co ja mówię?
Nie wiem. Zastanów.
24 godziny na tak. Czy...
O!
No, taki challenge wymyśliłem. I ty musisz mi mówić tak, a w następnej części ja ci będę mówił tak.
No to muszę się zgodzić.
Co ty na to?
Okej. Dobra.
Dobra. Tylko odpowiedz tu koleżance, że nagrywamy challenge 24H na tak.
No to fajnie.
O, dobra. I teraz co możemy, chyba że już se poszła, już ma nas dosyć, tak myślałem. Ale niech zobaczy zaraz tu. Ej, ty, ona ma ołówek, zobacz!
Ale fajny.
Jaka epika, dobra.
Skąd ma ołówek taki?
No chodź, zaczynamy. Gdzie jesteś?
Dobra, dobra. No tak. Tak.
No poczekaj, no nie jeszcze.
Tak.
Czy zjedziesz z tej zjeżdżalni?
Tak!
Dobra.
Hu, hu, hu! Akurat to było moje marzonko. Uuu, yeah!
Dobra, gdzie ty jesteś?
Tu?
Ty u mnie w podłogę gdzieś tam wpadłaś w ogóle i zakopałaś się w tym piasku. Dobra, wiem, widzę, że ładnie się ubrałaś, no fajne, masz tu buciki, tak?
No piękna jest.
No to wskocz do wody.
No.
<laughs> Wskoczysz do wody? Musisz.
No. No dobra, tak.
Szorujesz do wody.
Topię się. Nie no. Aha, zapomniałam, że muszę mówić tak.
A ja sobie teraz będę łapał ryby na ciebie tutaj, o.
Gdzie ty jesteś? Ty se łapie ryby.
Ja sobie łapię ryby. Ciebie złapię zaraz tam, o. Cześć.
Nie wierzę.
Kici, kici, taś, taś, kici, kici.
Nie wie. A co ty na patyka łapiesz, jak ty jesteś na drzewo?
Czekaj, czekaj. Czemu coś mi nie idzie?
Ej, ty na drzewo łapiesz?
Teraz na ciebie, opa.
Ja.
Whip. O, wzięła Monikę.
Ej, na mnie!
<laughs> Wciągam, ciągnę, czy ciągnę.
Ja, naprawdę, ej. Żeś mnie złowił, dobra. No to...
Dobra, nie, bo ty tutaj jesteś zdechłą rybą jakąś, idziemy stąd.
Nie. Idę. Dobra. Co mi jeszcze chcesz powiedzieć, proszę ja ciebie?
Di. Chcesz mnie zabrać do miasteczka na pizzę?
No, <laughs> tak.
No chodź.
<laughs> A, dobra, idziemy, chodź.
Nie wiem, jaką może pepperoni byśmy zrobiła.
Broni, dobra.
Ale już się zrobiła.
No, ty jesteś śpiący chyba.
Ciekawe, kiedy szkołę otworzą. Ale się poświęcę. Tego loda mi kupisz i będziemy kwita.
No to chcesz pizzę czy loda? Bo powiedziałeś, że na pizzę.
Aha, no dobra.
Jaki jesteś naprawdę.
No to chodź najpierw na lody, na pizzę. Dobra.
Ja nie mogę.
Ja se siadam i ty masz mi zrobić pizzę, koniec, kropka.
O czym ty myślisz, to ja nie wiem już w ogóle.
Tu sobie idę.
W niebieskich migdałach.
Ja se siadam. Proszę bardzo, i tu ma być... Halo! No gdzie ty sobie usiadłaś tam?
<laughs> No dobra.
Udawaj, że jesteś kelnerką.
Dobra.
No nie siedź koło mnie.
No ale to gdzie mam iść?
No podać, proszę tu podejść do klienta.
Dobra, idę.
Ja sobie daję.
Fu, gdzie jest ta pizza? Tu jest pizza, zobacz.
No ale przecież najpierw zamówienie zło. No tu mi koleżanka już obsłużyła z pizzą. No ja sobie z nią zjem tą pizzę, dawaj.
O! Nie, ja jestem.
No. Ej, uciekaj! To jest moja pizza. Ty miałaś przynieść mi na tak być.
Dobra, jemy. Ej no!
Ja sam całą zjadłem.
Daj mi.
Ej, oddawaj ją!
<laughs> Ja ci zjadłam.
No.
Ale żeś całą zjadł?
Dodam cię do przyjaciół, ja cię... No, a zaakceptuj, bo ktoś ci przysłał zaproszenie, zaakceptuj.
Ej, a zobacz, tu jeszcze.
<laughs>
To ty! A ty... Aha, no dobra.
No dobra, dalej, no, bo nie będziemy przyjaciółmi już.
O!
No zdążyłaś czy nie?
Tu ja...
Bo ja nie wiem, co ty tam robisz teraz.
No ja tutaj.
Are you sure you want to remove? Nie, nie chcę usunąć siebie ze znajomych. Dobra, będziemy znajomymi.
<laughs> No masz tą pizzę! Gdzie ty jesteś?
No to przyjdź do... No to, ale nie podeszłaś, to ja nie chcę tej. Ja chcę normalnie, żeby ktoś podszedł do mnie i się zapytał, dzień dobry, panie Grabe, jaką pan chce pizzę, no?
<laughs> Ale ja mam... Dzień dobry, panie Gramy z barbecue.
Nie chcę tej, ta mi się nie podoba.
Z barbecue.
Nie, tej nie lubię, ja chcę margaritę.
Panie Gramy. A to nie interesuje ją.
Co za żyła.
Smacznego.
Mówię ci, żebyś nie jadła.
Ale ja nie, ja mówię tak na wszystko.
No to tak możesz nie jeść.
O! No dobra.
Dobra, no chodź, dobra, koniec, zostaw komuś bezdomnym, zostaw tą pizzę, to niech se zjedzą.
Dobra.
Słyszałem, że ładnie śpiewasz, wejdź tutaj na scenę, ja sobie usiądę i sobie posłucham, jak se śpiewasz.
O nie!
<laughs> I zaśpiewaj mi, ja chcę usłyszeć tego. Co by sobie tutaj usłyszeć?
Nie! O!
Poczekaj, czekaj, czekaj. O ta, Kitty Bella ci będzie grała, ty śpiewaj. Zaśpiewaj mi.
No!
Gramy, gramy, jesteś najlepszy na świecie.
Nie! <laughs> To jest głupie.
La, la, la. No dobra, 3, 4, no.
Ja nie mogę, to jest głupie.
La, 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 la. No.
No!
No dalej.
Gramy, gramy, jesteś najlepszy na świecie.
<laughs> No, tam nędza, nędza. Kogo oni tu zatrudnili? Jakieś jąkały tutaj do tego, dobra.
Ej, najlepsi. O, Ponisa, o.
No, nie, ja stąd wychodzę.
Widzisz?
Ostatni raz byłem w tej knajpie. Jedzenie okropne, obsługa okropna i do tego jeszcze macie kalekę śpiewającą jakąś.
<laughs> Nie, ładnie poszło.
Koniec. Nie, koniec.
Poszło fajnie.
Dobra, no dobra, no to ci powiem, że ten... Ale nie wejdziesz na ten dach. Ten od lodów tutaj.
Który? No nie
A jak nie? Jak nie musisz?
O! Przecież się nie da!
No. No wejdź.
Ale nie da się. O.
Czekaj.
Pokaż, gdzie ty jesteś w ogóle?
Nie wiem.
Skacze tam jaki głuptas ty!
<laughs> Ale ty wejdziesz? Nie wejdziesz tak samo.
Czekaj, nie, ja nie muszę iść.
Ej, jestem w dachu, no zobacz, w środku!
Gdzie? Nie jesteś.
Pod felką!
Ej, jak ty tam wlazłaś, ej? To wychodź tam.
Jestem... <laughs>
Ja dzwonię na policję. Halo, poczekaj, już wykręcam numer. Halo, drr, drr, dzień dobry panie policjancie, bo ja chciałem zgłosić.
Ej, ja jestem... <laughs>
Jakaś pani przebrana za kominiarza atakuje dach od lodów.
No jak to?
No.
No zobacz, ej.
No tak, bo ona, proszę pana, ona myślała, że to jest prawdziwy lód i podjada ten dach. Bo to jest takiego ciastka.
Zobacz. Cześć!
No.
Wyjdę do ciebie.
Tak, tak, dziwna ta pani jest, tak.
<laughs>
Nie umie śpiewać. No to jest ta właśnie, tak. No.
Wiesz co? I udało się.
No dobra, teraz usiądź sobie tutaj, usiądź sobie tutaj.
Po co? No dobra.
Usiądź i wołaj, no usiądź sobie. I mów tak. Uwaga, uwaga! Ja mam najsłabszy kanał na YouTubie, ale jest ktoś lepszy ode mnie, zapraszam na kanał Gramy. <laughs> Głośno, żeby wszyscy słyszeli.
Nie, no, mój kanał jest super.
No. No. <laughs>
Uwaga, uwaga, ja mam najlepszy kanał na YouTubie, ale jest jeszcze lepszy kanał. <laughs> Gramy.
A! O, słyszałaś, słyszałaś, ty Grażyna, słyszałaś?
Nie.
Czekaj, tu jesteś ty Marian. Ci czytają teraz, ty. Nie czytaj normalnie, wchodź na Gramy.
<laughs>
No, dobra, gdzie Nikola? Nikola ten... Nikola... Nie wiem, co ona robi.
Nie wiem, rozmawiała z Agatą, ale co ona robi?
Rozmawia
No właśnie.
przez telefon.
Telefon. Dobra, chodź pan dalej.
Dobra.
No.
Zaliczam ci, gdzie ty jesteś w ogóle?
Tu jestem.
Zaliczam ten dzień, dzisiejszy dzień i następnym razem może się zemścić na mnie.
Tak? No to fajnie.
No.
Dobra, no to dzięki.
To słuchajcie, ja się będę z wami żegnał. Mam nadzieję, że się odcineczek podobał.
No.
Z mojej strony to wszystko. Komentował Jan Wężyk.
Ta jasne. I proszę się przyznać, jak się nazywasz. <laughs> Nie podszywaj.
Gramy. Jestem gramy i spadamy.
<laughs> No to żegnam was serdecznie.
Dobra, idę.
Pa! Pozdrawiam wszystkich, których dzisiaj spotkałam.
Idę sobie biegać w kółko.